Dzień dobry, zapraszam na film. Dziś Wam pokażę kolejną nienaostrzoną brzytwę, a w zasadzie naostrzoną przez producenta. Poprzednio było Dovo, dzisiaj będzie boker. Boker 7/8 cala. Brzytwa przepiękna. Szlif wklęsły pełny, tutaj z dzióbkiem, ząbkiem, okładeczki z nowozelandzkich skorupiaków. Brzytwę tylko przewecowałem. Producent w tym przypadku też nic nie mówi o ostrzeniu, tylko o wecowaniu właśnie. Do golenia użyję Martin de Candre Rose. Pierwszym razem nie wyszła ta piana, później goliłem się tym mydłem, było świetnie, więc chciałem zobaczyć teraz, jak to będzie. Mydło już jest w misce, <clears throat> namoczone, o właśnie, coś tam cieknie. Wyrabiać będę syntetykiem Silverfibre Mühle, seria Kosmo. Bardzo fajny pędzelek, mięciutki, sprężysty. 21 mm bodajże, malutki. Po goleniu woda bułgarska róża, Rose of Bulgaria. Woda średnio pachnie, w sensie nie jest to taka róża jak w mydle, czyli z pączków, tylko bardziej z cukierków. Ale przyjemnie, fajnie działa, zawiera mentol, leciutko chłodzi, <clears throat> fajnie nawilża skórę. Dobra, biorę się za kręcenie piany, pędzla nie moczę. Teraz trochę dobiorę wody. Zarost jest trzydniowy. Tu mi coś wyłazi. Obym tego nie ściął, bo będzie bolało. Po poprzednim goleniu brzytewką no wczoraj można było się ogolić, ale za bardzo nie było sensu. Skuteczność brzytwy jednak jest bardzo, bardzo duża. Zarost odrasta jakby wolniej. Nie swędzi tak, nie jest kłujący. <clears throat> Także przerzucajcie się na brzytwy powolutku. Chociaż jedną w kolekcji trzeba mieć.
Materiału się trochę zrobiło, ale chciałbym jeszcze troszkę wody dolać. O, bo na dnie mam mydło jeszcze. Ta turecka miska troszkę za mała, wyłazi z niej mydło. Czy za mała? Za płytka jest. Przy swojej średnicy niewielkiej. Jak dużym pędzlem dawałem sobie radę, to tym małym niekoniecznie. <laughs> No, wyłazi, elegancko wyłazi. Dobra, chyba wystarczy tego kręcenia. Czuć na palcach, że mydełko jakiś tam poślizg ma. Ściągam okulary. <clears throat> No, nawet fajnie się ciągnie. Jak ktoś nie lubi syntetyków z mocnym kręgosłupem, to polecam to Silverfibre, bo jest konkret. Pędzelek jest bardzo delikatny, ale nie jest mopowaty. Broda Mikołaja jest. W nosie też jest. A co? No bogato. Dobra, golimy się. <clears throat> Dziś o gąbce nie zapomniałem. No, czuć ten szpic troszkę taki czubek jest ostry. Tu się zaciąłem już. Niebezpieczne narzędzie. Palce mam w mydle, muszę sobie wytrzeć brzytwę. Brzytwa jest wyraźnie ostrzejsza <clears throat> od Dovo. Można się tym śmiało golić. Płuczę twarz. Czyli wygląda na to, że już mogę mieć dwie brzytwy w rotacji. Bokera nie trzeba pilnie ostrzyć. Potrafi nawet dziabnąć. Ale i tak będę chciał ją ostrzyć, bo nie jest to golenie takie łagodne jak jowiką. Tutaj czuć jednak tą agresję trochę tej brzytwy. Może nie można powiedzieć, że jest nieprzyjemne, ale jest dość agresywne.
Ukłułem się lekko w ucho. No ładnie idzie, ładnie. Nerwa mam, ręce mi się trzęsą. <laughs> Zaczynałem od brzytwy 5/8, a później zobaczyłem sobie 6/8, ta jest 7/8. I co może przeszkadzać w brzytwie 7/8? Że jest za szeroka, zasłania, tak? No nie, mi co innego przeszkadza. To jest tyle blachy, że mi z żarówek zajączki robi w oczy. No fajnie idzie, fajnie. Zadowolony jestem, trzeba przyznać. Oczywiście nie powiedziałem, mydło i brzytwę można kupić u Stanisława. Stando Shop, polecam sklep. Gość konkretny, doradzi, pomoże. No, tu poprawki trochę, tu poprawki. Tego to się dzisiaj obawiam golić. Może zmienię rękę, zobaczymy. Żeby się tym różkiem nie podrapać. Nie wiem, o co chodziło wtedy z tym wyrabianiem mydła. Czy to na wierzchu to mydełko było jakieś nie takie jak trzeba, czy go po prostu nie zamoczyłem, bo to mydło się troszkę moczyło na dziś. To jest totalnie inna piana. I świnią się wyrobiło, i półsyntetykiem. Dzisiaj syntetyk.
Rewelacja. Piana to jest mazidło, aż no, zamiast się golić, to się pacam pędzlem, nie? Zboczony. <laughs> No ale to jest kremik, nie? Nie piana. To jest coś cudownego. Błyszczy się. To jest właśnie fajne w tradycyjnym goleniu. Porządne produkty, radość. Fajna sprawa. Dobra, lecim na Szczecin. Szkoda czasu. Życie stygnie. Będę musiał próbować ten ruch robić lewą ręką. Widać jeszcze sporo nauki przede mną. Ale nie ma co się zrażać. Nie każdy od razu chodził, biegał. Super.
Ja będę takich mydeł porządnych używał, to te filmy będą trwały w nieskończoność. Trzeba tyle czasu film spłukiwać z twarzy. No, mydełko jest rewelacyjne. No ja Purek niestety nie odeślę ci go. Mogę ci zrobić próbeczkę tylko. Mydło się naprawiło, albo ja. Dobra, różyczki ciąg dalszy. No, wodę polecam. Bułgarska, śmiesznie tania. Pachnie ładnie. O, swoje robi. No jednak tego syfa drapnąłem. Ajajaj. No, leci krewka. Nie szkodzi, niech sobie leci. Mydłem się goliłem 3 razy. I tyle wydrapałem już. Wydajność jest dobra do średniej. Może nie bardzo dobra, ale naprawdę jest dobra. No, tyle. Ogolone. <laughs> Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego weekendu. Bardzo serdecznie życzę miłego weekendu. Polecam. Jest przepiękna. Jak to się mieni. Ojej, oj. No, to tyle. Dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.